W piątek na węźle autostrady Tarnów Północ miało miejsce niecodzienne wydarzenie – zderzenie samochodu osobowego oraz autobusu przewożącego ludzi. Taki był scenariusz ćwiczeń, w których wzięły udział służby medyczne, straż pożarna i policja.
Dziś ćwiczymy wariant ratownictwa drogowego, wypadek zdarzenie masowe.
Coś, co patrząc z boku mogłoby się wydawać bieganiną, chaosem, tak naprawdę jest bardzo sprawnie przebiegającą, przemyślaną z góry całą akcją ratowniczą.
Ćwiczenia polegają na tym, że strażacy muszą dostać się i uwolnić piętnaście osób, które zostały zakleszczone w autobusie w wyniku wypadku, do którego doszło na skutek zderzenia z samochodem osobowym, który wjechał pod prąd na autostradę. Dodatkowo strażacy muszą udzielić pomocy pozostałym osobom, również osobie, która podróżowała tym samochodem osobowym i dziecku, które znajdowało się również w tym samochodzie.
W ćwiczeniach wzięło udział osiemdziesięciu pięciu strażaków z Tarnowa i okolicznych miejscowości.
Jeśli chodzi o strażaków, to w dzisiejszych ćwiczeniach uczestniczą dwadzieścia trzy zastępy Straży Pożarnej, to jest osiemdziesięciu pięciu strażaków. Znaczy ogólnie strażacy ćwiczą bardzo często, codziennie, przy czym na taką skalę ćwiczenia są organizowane rzadziej. Ogólnie musimy ćwiczyć codziennie, ponieważ strażacy mają dużą wiedzę, mają kwalifikacje, mają też nowoczesny sprzęt, przy czym potrzebujemy ćwiczeń, żeby mieć wypracowane pewne odruchy, nawyki, aby w momencie sytuacji takiego realnego zagrożenia i zdarzenia móc nieść tą pomoc jak najszybciej, najsprawniej i najskuteczniej. Jeśli chodzi o strażaków, to pierwsze jednostki, które były na miejscu zdarzenia, to były jednostki z Komendy Miejskiej z Tarnowa. Dodatkowo zaalarmowane i zadysponowane zostały jednostki z Komendy Miejskiej z Krakowa, z Bochni, z Brzeska, z Dąbrowy Tarnowskiej. Siły i środki spoza terenu województwa, czyli z Komendy Powiatowej w Dębicy i dodatkowo wspomagają nasze działania Ochotnicze Straże Pożarne z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
Kolejny niezwykle istotny element postępowania w ramach takich
O godzinie piętnastej dwadzieścia otrzymaliśmy powiadomienie o wypadku masowym, to znaczy ćwiczenia z wypadku masowego, o poszkodowanych i możliwości skierowania chorych tutaj do nas. Otrzymaliśmy informację również, że część chorych będzie w kodach czerwonych, żółtych bądź yy, niestety zielonych na przykład. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że kody czerwone to oznaczają najciężej poszkodowanych, to są ludzie, którzy w stanie bezpośredniego zagrożenia życia. Żółci też w stanie zagrożenia życia, aczkolwiek nie bezpośredniego. Także tutaj mam troszeczkę więcej czasu na diagnostykę i udzielenie pomocy. W tej chwili obecnej przyjechało do nas z tych ćwiczeń yy, trzy osoby poszkodowane, dwóch w kodzie czerwonych, jeden przez yy, yy, załogę pogotowia ratunkowego przekazane, jeden przez załogę śmigłowca, co przed chwilą widzieliśmy, a jednego pacjenta w kodzie żółtym, który wymagał opieki psychologicznej, yy, był zaopatrywany też, przewieziony przez pogotowie ratunkowe i tutaj u nas.
Jak wyglądają działania ratownictwa medycznego?
W tych ćwiczeniach jest to obsada zdublowana, taka jaka powinna być na dyżurze. Także żeby nie zaburzać pracy normalnie oddziału ratunkowego, osoby, które na co dzień przyjmują tutaj pacjentów, pracują normalnie. Natomiast myśmy zdublowali tutaj te osoby, które normalnie powinny być na dyżurze. Są to pielęgniarki, ratownicy, lekarze.
W sumie w tej chwili mamy tutaj trzech lekarzy, około również trzech ratowników, czterech pielęgniarki, ludzie z transportu, to są również trzy osoby. No i jednocześnie jest też pan rzecznik szpitala, który tutaj pełni rolę informacyjną i psycholog kliniczny, który również jest na potrzeby szpitala i w dniu dzisiejszym na potrzeby ćwiczeń.
Czy takie ćwiczenia odbywają się często?
Są to pierwsze ćwiczenia w Tarnowie o tak dużej skali. Według scenariusza miało być około czterdziestu osób poszkodowanych, zderzenie auto osobowego z autobusem. Tego typu ćwiczeń tutaj w Polsce południowej, przynajmniej w granicy Tarnowa, nie było do tej pory wykonywanych. Jest ku temu okazja, żeby przećwiczyć wszystkie procedury przekazywania, na wszystkich łączach przekazywania pacjenta z pogotowia ratunkowego poprzez L P R do oddziału ratunkowego, który jest końcowym ogniwem systemu ratownictwa medycznego.